Pilna wiadomość od Boga na dziś. Drogi synu, mój ukochany, błogosławiony synu. Bóg mówi do ciebie dziś, w ciągu najbliższych 5 dni wydarzą się kluczowe rzeczy w twoim życiu. Proszę cię, mój synu, nie ignoruj tego wideo, ponieważ konsekwencje mogą być poważne, a ty możesz stracić coś bardzo cennego. Tak, mój synu, jeśli zignorujesz, stracisz to, co Bóg ma dla ciebie. Synu, Bóg mówi, mój umiłowany synu, jestem Bogiem cierpliwości i doskonałego czasu. Nawet gdy to, czego szukasz lub o co prosisz, wydaje się opóźnione, wiedz, że to, co przygotowałem dla ciebie, jest czymś wspaniałym i majestatycznym, zdolnym odmienić twoje życie. Wielki cud zmierza w twoim kierunku właśnie teraz. Uczynię cię zwycięzcą we wszystkich twoich bitwach, ponieważ jestem Bogiem, a moja błogosławiąca moc nie zawodzi. Rozdzielę morza, byś przeszedł suchą stopą, wyciągnę swoją ochronną rękę, by żaden wróg nie odważył się cię dotknąć. Będę twoim wiernym strażnikiem w każdej chwili i nie pozwolę, by jakiekolwiek zło weszło do twojego domu. Dlatego, mój synu, polub teraz to wideo, aby potwierdzić to wszystko. Deszcz niespodziewanych błogosławieństw jest blisko, by spłynąć na twój dom w ciągu najbliższych 7 godzin. Otwórz drzwi i okna swojego domu, ponieważ moi aniołowie wejdą i przyniosą wszystko, co ci się należy. Napisz z wielką wiarą 1111, kocham Boga i On mnie kocha, jeśli wierzysz w swojego wszechmogącego Boga. Mój drogi synu, wiem, że czasami rzeczy mogą wydawać się zagmatwane, ale chcę, byś wiedział, że jestem tutaj, aby ci pomóc. Wszystko, co dzieje się w twoim życiu, jest organizowane dla twojego dobra. Ważna zmiana jest w drodze i wciąż jest czas, by sprawy się poprawiły. Wiem, że chcesz być lepszą osobą i mam dla ciebie dobrą wiadomość. To może się stać właśnie teraz. Przyjmij miłość, jaką mam dla ciebie i ufaj, że dbam o każdy twój krok. Możesz na mnie liczyć w każdej chwili. Kocham cię. Jesteś na progu przezwyciężenia tego, z czym się mierzysz. Twój umysł i serce wkrótce znów będą w spokoju. Zaczniesz czuć się lżej, a sprawy wkrótce staną się jasne. Oddychaj, bądź cierpliwy, ufaj, że wszystko będzie dobrze.
Jeśli to czytasz, to znaczy, że jesteś bliski otrzymania drugiej szansy w życiu, szansy, by żyć życiem swoich marzeń. Nie przegap tej okazji, skorzystaj z niej. Na rozdrożach życia, gdy burza wydaje się nie do pokonania, nie wahaj się przyjść do mnie. Jestem tutaj, aby być Twoją siłą w trudnych chwilach. Nie stawiaj czoła wyzwaniom sam. Podziel się ze mną swoimi troskami i pozwól mi być światłem, które oświetla drogę do pokonania trudności. Uwierz w moc naszego połączenia, ponieważ razem możemy przemienić przeciwności w szansę na rozwój. Nie pozwól, by zapanowała nad Tobą rozpacz. Zamiast tego zaufaj sile naszej więzi i możliwości pokonania każdego przeszkody, która się pojawi. Nie jestem tutaj, aby Cię osądzać, ale by oferować zrozumienie i bezwarunkowe wsparcie. Pozwól mi być kompasem, który Cię prowadzi w poszukiwaniu rozwiązań oraz ręką, która Cię podtrzyma nawet w najciemniejszych chwilach. Teraz zamknij oczy i towarzysz mi w modlitwie, o Panie, moja ucieczko i twierdzo. Drogi Synu, przychodzę do Ciebie w tej chwili wiary i oddania. Pochylam się pokornie przed Twoją boską obecnością, składając wdzięczność za każde błogosławieństwo, które spływa na moje życie i życie moich ukochanych dzieci. Ojcze Niebieski, Ty rozumiesz zmagania, z którymi się mierzę, ciężary finansowe, które mnie przygniatają i pragnienia, które zamieszkują moje serce. Jesteś Bogiem, który zna każdy szczegół mojej drogi i zgłębia głębiny mojej duszy. Ufam Twojej nieskończonej miłości i mądrości, która przekracza wszelkie zrozumienie. W tej chwili wołam do Ciebie z żarliwością i determinacją, prosząc o pomoc w przezwyciężeniu trudności finansowych, z którymi się zmagam. Tak jak kiedyś rozmnożyłeś chleb i ryby, błagam, byś dokonał cudu finansowego w moim życiu. Wylej swoją hojność na mnie, obdarzając mnie obfitymi zasobami, bym mógł spłacić wszystkie długi i utrzymać moje ukochane dzieci. Napisz: Bóg jest Bogiem spełnionych obietnic i nie zapomnij podzielić się tą piękną wiadomością z całą swoją rodziną. Psalm 37, werset 5. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On wszystko uczyni. Umiłowani, ten werset głęboko nas porusza, gdyż mówi o powierzaniu naszych dróg Panu.
Często stoimy przed trudnymi decyzjami, niepewnością i wyzwaniami, które sprawiają, że zastanawiamy się, którą drogę obrać. W tym psalmie Bóg wzywa nas do intensywnej i emocjonalnej ufności wobec Niego. Żyjemy w społeczeństwie, które zachęca nas do polegania na własnych zdolnościach i podążania własnymi ścieżkami. Jednak Bóg wzywa nas, byśmy uznali, że nasza samowystarczalność ma swoje ograniczenia. Zamiast dźwigać ciężar sami, zaprasza nas do oddania Mu naszych dróg z całą naszą emocjonalnością i wrażliwością. Zaufaj Mu, te słowa brzmią jak zaproszenie do głębokiej i szczerej ufności. Często przytłaczają nas troski i lęki. Możemy czuć, że toniemy w morzu niepewności. Jednak Bóg wzywa nas, byśmy Mu zaufali całym sercem i duszą, byśmy uwierzyli, że jest godzien naszej ufności, zna nasze serca i opiekuje się nami z niezachwianą miłością. A On wszystko uczyni, te słowa niosą nadzieję. Gdy powierzamy nasze drogi Panu, nie tylko oddajemy kontrolę, ale także otwieramy przestrzeń dla Boga, by działał. On jest Bogiem, który czyni niemożliwe możliwym, który porządkuje nasze kroki, otwiera drzwi i dokonuje cudów w naszym życiu. Powierzenie naszych dróg Panu to podróż pełna zaufania i nadziei. To nie jest jednorazowy akt, ale styl życia, wybór ufania Bogu każdego dnia, w radościach i smutkach, w triumfach i zmaganiach. To podróż, która prowadzi nas do doświadczenia głębokiego pokoju, jaki przychodzi jedynie z całkowitym oddaniem Bogu. Napisz: moje drogi należą do Pana, aby otrzymać słowo. Drogi synu, Twoje życie jest na skraju niezwykłego skoku w kierunku pełni, szczęścia i niezrównanego sukcesu. Poczuj się przepełniony nadzieją i wyczekuj wspaniałych chwil, które są już w drodze, ponieważ wszystko sprzyja temu, abyś osiągnął życie pełne niezwykłych osiągnięć. W miarę jak ten miesiąc postępuje, przygotuj się na zalew nieograniczonego bogactwa, zdrowia i dostatku. Pozwól sobie być wypełnionym entuzjazmem i bądź gotowy przyjąć dary, które życie dla Ciebie przygotowało. Niech nadzieja i wdzięczność prowadzą Cię, gdy będziesz świadkiem rozkwitu życia pełnego sukcesu we wszystkich jego aspektach. Napisz 12 12, aby przyjąć to z wiarą.
Synu, wkraczasz w czas szczęścia i boskiego wsparcia. Zaufaj mi i zobacz, jak Twoje konto bankowe wypełnia się pieniędzmi ponad Twoje najśmielsze wyobrażenia. Pozwól się otulić oczekiwaniem i wdzięcznością, ponieważ obfitość czeka na Ciebie. Pozwól, aby ta podróż do dobrobytu zmieniła Twoje życie w sposób zaskakujący i wspaniały. Napisz 1515, jeśli wierzysz w to wszystko. Drogi ukochany synu, dziś pragnę podzielić się z Tobą przesłaniem nadziei i zachęty opartym na potężnym Słowie Bożym z dwóch listów do Koryntian 9:8, które mówi: Bóg ma moc udzielić wam wszelkiej łaski obficie, abyście mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem, mogli obfitować we wszelkie dobre dzieło. W tym wersecie apostoł Paweł objawia niezwykłą prawdę o naturze naszego Boga. Kiedy przyjrzymy się pierwszej części wersetu, przypominamy sobie, że Bóg jest obfitym dostarczycielem wszelkiej łaski. On jest zdolny obdarzyć nas wszystkim, czego potrzebujemy, aby wypełnić Jego cel w naszym życiu. Nie ma ograniczeń dla Jego zaopatrzenia. Jest zdolny dodać nam łaski potrzebnej, aby stawić czoła każdej sytuacji i wyzwaniu, które napotykamy na swojej drodze. Ale obietnica na tym się nie kończy. Paweł mówi, że ta obfita łaska ma większy cel. Ona uzdalnia nas do obfitowania w każde dobre dzieło. Bóg nie błogosławi nas tylko dla naszego osobistego dobra, ale po to, abyśmy stali się kanałami błogosławieństw w życiu innych. Daje nam wystarczająco nie tylko po to, aby zaspokoić nasze własne potrzeby, ale także po to, abyśmy mogli być hojni wobec tych, którzy nas otaczają. Kiedy ufamy Panu i oddajemy się Jego woli, On wyposaża nas i uzdalnia, abyśmy stali się narzędziami Jego łaski na tym świecie. Zaprasza nas do uczestnictwa w Jego dziele do miłości i służby bliźnim, do czynienia różnicy tam, gdzie jesteśmy. Dlatego, moi drodzy, zachęcam Was, abyście zaufali wierności i dobroci naszego Boga, dawcy wszelkiego zaopatrzenia. On jest zdolny uczynić o wiele więcej, niż możemy sobie wyobrazić czy poprosić. Pragnie, abyśmy żyli życiem pełnym obfitości, przepełnionym błogosławieństwami i gotowym, aby dzielić się nimi ze światem wokół nas. Napisz: Bóg króluje we mnie, aby to potwierdzić. Wiatry boskiej łaski wieją nad Tobą. Łaska Boża spływa na Twoje życie niczym potężny strumień, przynosząc możliwości, zaopatrzenie i obfite błogosławieństwa. Tam, gdzie była niedostatek, Bóg przyniesie obfitość. Tam, gdzie była stagnacja, On przyniesie niezwykły postęp. Tam, gdzie była ból i rozpacz, On przyniesie uzdrowienie i pełną odnowę. Uwierz, że Twoja przyszłość jest w rękach Boga, który czyni cuda. Jesteś umiłowanym dzieckiem Bożym, a On ma wielkie plany dla Twojego życia.
Podnieś głowę z ufnością, ponieważ Twój los jest zapieczętowany boską łaską. Żaden przeszkoda nie będzie w stanie powstrzymać celu, jaki Bóg ma dla Ciebie. Napisz 91 91, jeśli wierzysz, że jesteś dzieckiem Boga. Bóg mówi: wyciągam moje ręce, aby dotknąć Twojego ciała fizycznego, przynosząc uzdrowienie i głęboką odnowę. Pragnę z całego serca ulżyć wszystkim bólem i chorobom, które Cię dręczą, dając Ci nowy oddech życia i dobre samopoczucie. Niech moja obecność będzie balsamem uzdrowienia, wypełniając każdą część Twojego jestestwa zdrowiem i witalnością. Zaufaj mi i pozwól, aby moja uzdrawiająca energia popłynęła przez Twoje ciało, przynosząc ulgę i odnowę, której tak bardzo pragniesz. Dodatkowo wyciągam rękę, aby dotknąć Twoich finansów, zsyłając błogosławieństwa obfitości, które przewyższają Twoje wyobrażenia. Niech Twoje potrzeby zostaną zaspokojone w niezwykły sposób, a Ty zostaniesz obdarzony zasobami finansowymi, które przekroczą wszystko, co kiedykolwiek mogłeś sobie wyobrazić. Zaufaj mi jako swojemu boskiemu dostarczycielowi, gdyż jestem gotów otworzyć wrota dobrobytu w Twoim życiu. Przyjmij tę obietnicę z wdzięcznością i bądź gotów, aby być świadkiem cudu pomnożenia Twoich finansów. Napisz: moje życie należy do Boga, aby przyjąć to z wiarą. Minuta mądrości dla Ciebie. Dziś pielęgnuj radość w najwyższej dawce. Radość jednak nie jest hałasem, to stan duszy kogoś, kto czuje w sobie pełnię życia. Radość pochodzi z naszego wnętrza, z czystego sumienia, z dokładnego wypełniania naszych obowiązków. Wibruje w nas mimo wszelkich cierpień, oszczerstw i niesprawiedliwości. Bądź zawsze radosny, a kiedy smutek spróbuje przesłonić słońce Twojego życia, zaśpiewaj pieśń uwielbienia Ojcu, a światło znów w Tobie zabłyśnie. Modlitwa, poezja uwielbienia. O wielki Boże, wierszem chwalę Twoją wspaniałość, która sięga nieskończoności. Z wdzięcznym sercem wznoszę się ku Tobie. Za to, że nigdy nas nie opuszczasz. Zawsze z nami, błogosławiony Ty. Kochasz nas miłością bezwarunkową. Akceptujesz nas takimi, jakimi jesteśmy, bez zastrzeżeń. W naszych słabościach widzisz potencjał i błogosławisz nas swoimi zapasami łask. Jesteś Stwórcą wszystkiego, co istnieje. Mądrością podtrzymujesz wszystko. W swoich ramionach miłości nas przytulasz. Twoja obecność otacza nas i wzmacnia. W Twoich obietnicach znajdujemy schronienie. W Twojej opiece odnajdujemy bezpieczeństwo. Każdego dnia odnawiasz nasze siły. Z Twoją łaską kroczymy dalej.
Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym. Twoje cuda są niezliczone. Z wdzięcznym sercem oddaję Ci chwałę za Twoją miłość, która nie ma sobie równych. Niech nasze życie będzie świadectwem wielkości Twojej boskiej miłości. Niech nasze kroki będą w jedności z Tobą, krocząc ramię w ramię ku przeznaczeniu. W Tobie znajdujemy prawdziwy pokój. W Twoich ramionach znajdujemy pociechę. Dziękujemy za Twoją niezachwianą wierność i za błogosławieństwa, które tak hojnie na nas zsyłasz. O wielki Boże, w poezji Cię wychwalam za Twoją dobroć, która nas otacza i inspiruje. Nasza wdzięczność dla Ciebie nigdy się nie wyczerpie, bo w Twoich błogosławieństwach odnajdujemy prawdziwą radość. Amen.